Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym, ale nie takim zwyczajnym, ponieważ poprosiłam moją mamę, aby zamówiła mi tak naprawdę ubrania. Ja nie wiem totalnie, co się znajduje w tych wszystkich paczkach, trochę tego tutaj jest, tak jak sami możecie zauważyć i tak naprawdę otworzymy je wszystkie, a żeby było jeszcze ciekawiej, to ja będę potem, jak już wszystko otworzymy, to będę miała z 10 minut na stworzenie stylizacji właśnie z tych wszystkich ubrań, które znajdują się w tych paczuszkach. No i potem przedstawię Wam tak na spontanie, jakie stylizacje stworzyłam. Mam nadzieję, że moja mama zamówiła fajne ubrania, które będą się fajnie łączyły ze sobą, ponieważ będę właśnie te stylizacje tworzyła tylko i wyłącznie z tego, co mamy tutaj właśnie w tych wszystkich paczuszkach. Jest ich sporo. No i co, ja zabieram się za otwieranie, a Wy możecie jeszcze zostawić łapki w górę i subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Moi drodzy, więc ja będę po kolei brać po jednej paczuszce i otwierać. Zacznę od tej takiej najmniejszej ze Stradivariusa. Mam też tutaj nożyczki i to jest, żeby ciąć, ale ja nie wiem, czy mi się w sumie chce ciąć. Zobaczmy, może da się to jakoś inaczej rozerwać, bo to jest taka... Albo dobra, zrobimy to inaczej. <laughs> Jezu, ja w ogóle tak dawno nie otwierałam paczuszek, dobra. Pójdzie teraz, czy będzie ta... Dobra, idzie. Otwieramy i jestem ciekawa, co się znajduje w pierwszej, bo ja nawet sama nie wiem. I tada, mamy tutaj, co tutaj mamy? A zobaczcie, mamy tutaj taki topik, tak się prezentujący w takim kolorku beżowym. Tak on wygląda. Mega mi się podoba kolorek. I dobra, może ja sobie będę tutaj z boku otwierać te ubranka. No i bierzemy następną paczkę. Następna paczuszka, tym razem z mango, również taka mniejsza. Zaczynamy od tych najmniejszych i potem będą większe i otwieramy. I uwaga, uwaga. Dobra, tu już nic więcej nie ma. Tu mamy jakieś podziękowanie, dobra. I jeszcze coś jest jakoś tak ładnie zapakowane. Uwaga. Co to będzie? To jest chyba jakiś biały sweterek, ale jeszcze jestem ciekawa, jak on się będzie prezentował. Dobra, jeszcze jest zawinięte z takim czymś. Z takim czymś, dobra. Mamy mój sweterek, który tak się pięknie prezentuje. W sumie mój, no moja mama zamawiała te rzeczy, ale naprawdę ma ładny kolorek. Idziemy dalej, bo jak na razie mam górę właśnie ze Stradivariusa, taki topik, teraz mam sweterek, więc zobaczymy, co będzie dalej, bo wiecie, ja będę musiała połączyć to jeszcze to w takim, wiecie, krótkim czasie, więc mam nadzieję, że mi się uda. No i lecimy z kolejną paczuszką. I następna paczuszka z Bershki, tym razem taka większa i w ogóle taka napakowana, więc ciekawe, czy moja mama zamówiła. Już sama jestem ciekawa, dobra.
Otwieramy. Tada! Trochę głośno. To jest jakieś takie płaszczyk? Co to jest? O, była tutaj tylko jedna rzecz, ale taka większa. Odłożę to. I co my tu mamy? A i zobaczcie, to jest taki czarny, taki kożuszek, taki... W sumie nawet nie wiem, czy taki kożuszek, ale to jest takie mega miłe. Zobaczcie, jakie to jest ładne. Podoba mi się to mega. Dobra, odłożę to sobie tutaj na bok. I o, w ogóle zobaczcie, jeszcze ma takie guziczki. Nawet nie wiedziałam, zaraz sobie te rzeczy dokładnie obejrzę, ale bierzemy kolejną paczkę. I następna paczuszka, tym razem tak, żeby wiecie, bo trochę dla odmiany bierzemy Stradivariusa. Już wiem, jak go otwierać, wiem, jak się zabrać za otwieranie tej paczuchy i... Dobra. Trzeba tu nadciąć. Ja już będę profesjonalistką w otwieraniu tych paczek. Dobra. I w ogóle nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja uwielbiam otwierać paczki, a jak są to takie paczki niespodzianki w takim znaczeniu, że nie wiem, co tam jest w środku, to jest jeszcze podwójna radość, bo zaraz się okaże, że otwieram dobrze. I co my tutaj mamy? O, tu jest więcej rzeczy, więc będę tak po kolei wyjmować. I mamy tutaj taki sweterek, zobaczcie, w kolorku również beżowym, tak się prezentujący. Mega ładnie on wygląda. Dobra, idziemy dalej, może tutaj położę. Idziemy dalej i co my tutaj dalej mamy? Co to jest? Jakoś, takoś. A zobaczcie, to jest taka bluzka chyba, że tutaj z przodu i z tyłu jest wycięta. Ej, ale śmieszna. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, jak to się ubierze. Zobacz, tu mamy jakby taki podkoszulek, a na to jakby... Ej, mega ciekawe. Jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądać na kimś. Ale również kolorki beżowe. Ale fajnie, bo widzę, że te kolorki się tak ze sobą łączą. Następne, co my tutaj mamy? Bluzeczka. A zobaczcie, to jest to taka bluzeczka w takim kolorze, tu ma taki dekolcik, no, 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 fajne, fajne. <laughs> Ja w ogóle nie wiem, co to jest. O, zobaczcie, to są w ogóle takie leginsy w tym samym kolorze, więc mega fajnie. I ja mam też takie identyczne, tylko w kolorze cukierkowym, takie właśnie różowe, na sobie teraz. I one są mega wygodne i uwielbiam właśnie w nich chodzić, więc tutaj mam w takim kolorku zielonym. No ja widzę, że te kolory się bardzo, bardzo fajnie łączą ze sobą, więc co? Jestem ciekawa, co znajduje się w kolejnych paczkach, więc zabieramy się za kolejną paczkę, tym razem może z Zary. I tak jak wspomniałam, następna paczuszka z Zary. I chyba tutaj tym razem w ogóle mamy karton, więc jestem ciekawa, co tu się znajduje, że aż karton nam dali. Muszę tutaj przeciąć nożyczkami, nie mam za bardzo wizji, jak się zabrać za otwieranie tej paczki, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. O Jezu, dobra, uda mi się tak, o, uda mi się. Dobra.
Widzę, że mamy tutaj więcej taśmy, więc <laughs> i przecinamy dalej. I w ogóle jak tak się otwiera, im dłużej się otwiera, tym bardziej napięcie rośnie, a jestem tym bardziej ciekawa. No i dobra, mam tutaj kolejną taśmę, ale już mi się wydaje ostatnią, więc zaraz otworzymy. Dobra, uda mi się? Nie, jeszcze muszę ciachnąć raz. Chyba raz, albo i więcej. No. Ale zaraz zapakowała tą paczkę, dobra. I uwaga, ja to tak położę, bo zobaczcie, moim zdaniem... Tak, dobra, uwaga, uwaga! Wy widzicie, ja jeszcze nie. <laughs> Niespodzianka, surprise. Myślałam, że już zobaczycie co i jak, ale jeszcze jest to tak ładnie zapakowane, z taką naklejką. Dobra. Teraz już widać. I co my tu mamy? Mamy taką kurteczkę, czy coś jeszcze? Tu mamy jedną rzecz, czy więcej? To zaraz zobaczymy. Tak, chyba mamy tak jedną rzecz, ale jest tu jakaś taka czarna kurteczka, co to? A zobaczcie, ładnie to się prezentuje i w ogóle łączy się kolorystycznie, więc ja już widzę outfity, które z tego stworzę, tak przy okazji. Ale naprawdę mega ślicznie i w ogóle Zara przepięknie zapakowała tą paczkę. Jak na taką sieciówkę tak naprawdę, to się nie spodziewałam takiego pakowania. I idziemy dalej. No i teraz beczka i uwaga, uwaga, lecimy, czekajcie. Okej, dobra, rozerwane. I co my tu mamy? Mamy tu jakiś... Upsi. I mamy tutaj również płaszczyk. Mamy tu jedną rzecz czy więcej? Mamy tutaj chyba jedną... Tak, mamy jedną rzecz i mamy tutaj taki płaszczyk, również taki pluszowy, tylko w kolorku, chociaż nie, w sumie trochę inny niż ten, ale ten jest taki bardziej cienki po prostu i <laughs> cieńszy. Tak się prezentuje w takim prześlicznym kolorku. I moi drodzy, to są tak naprawdę wszystkie rzeczy, które znajdowały się w tych paczkach, które tutaj jeszcze przed chwilą obok mnie stały. Właśnie tutaj leżą pudełka. No i teraz tak naprawdę ja będę miała 10 minut na to, aby stworzyć z tego jakieś po prostu czaderskie stylizacje, więc dla Was to będzie sekunda, dla mnie 10 minut i się widzimy. I pierwsza stylizacja, którą stworzyłam, to jest taka bluzeczka w kolorze kaki ze Stradivariusa. Do tego leginsy, ale to tak naprawdę na pierwszy rzut oka widać, że to się ładnie łączy ze sobą, aczkolwiek ja dodatkowo do tej stylizacji dodam tą kurtkę z Zary. No i co? Zobaczcie, jak to się prezentuje na mnie.
Falling one too many times. Feeling like it never ends. Back again, square one. Try to leave myself behind.
I następna stylizacja, w sumie dwie, to zacznijmy od tego, że ubiorę sobie ten topik ze Stradivariusa, do tego sweterek, taki w sumie trochę cardigan, tak się prezentujący, który jest również ze Stradivariusa. No i na to ubierzemy tą kurtkę, w sumie ten taki pluszowy płaszczyk i powstaje nam fajna stylizacja i to będzie pierwsza stylizacja, którą Wam pokażę, jeżeli chodzi o to. Ale dodatkowo też użyję tej bluzeczki, która tak się prezentuje, no jakoś mniej więcej tak. I właśnie również tą bluzeczkę połączę z tym płaszczem i powstaje nam druga stylizacja, w sumie może nie druga stylizacja, ale stylizacja, którą Wam również teraz pokażę.
Gain our trust and you chose to break it. Ask for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try. 'Cause this
I następna stylizacja i do niej wykorzystam ten czarny taki pluszowy płaszczyk, kożuszek z Bershki i do tego sweter z Mango. On jest dodatkowo, moi drodzy, zobaczcie, tutaj ściągany, ale to zobaczycie w sumie na mnie, jak to fajnie wygląda, więc zobaczcie, jak właśnie to w sumie wygląda na mnie.
time you crossed the line. Funny how the table
I kolejna również fajna stylizacja i wykorzystam w niej ten płaszczyk właśnie i do tego komplet kaki, więc zobaczcie, jak to się na mnie prezentuje.
the end. Now you're just a lesson learned, a slowly fading memory, so I can breathe.
No i co, moi drodzy, jak Wam się podobały moje stylizacje, te kolorki chyba bardzo do mnie pasują, jak myślicie? Bo mi się na przykład bardzo, ale to bardzo podobały, ale jakbym miała tak chodzić może za 10 lat, ale na pewno nie teraz. Ja zdecydowanie wolę swój styl, to był styl mojej mamy, tak jak na początku wspomniałam, moja mama zamawiała te ubrania i zamawiała je dla siebie, to był taki, można powiedzieć, prank w sumie na Was, możecie pisać, <laughs> co się tak trochę złapaliście, czy nie. No i tak jak wspomniałam, trochę Was tak właśnie tutaj sprankowałam, ponieważ na początku filmu powiedziałam Wam, że mama zamówiła te ubrania, ale dla mnie, a tak do końca nie było, ponieważ mama zamówiła te ubrania dla siebie, ale mam nadzieję, że pomimo wszystko ten taki prank Wam się spodobał, w sumie można tak to nazwać prankiem. No i co, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, do zobaczenia, pa pa!
Sacred, it's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try. 'Cause this time you crossed the line.